Nigdy nie myślałem, że moja żona mnie opuści. Wróciłem do domu z delegacji. Na progu leżały gazety z ostatnich 3 dni. Zauważyłem, że drzwi do ogrodu są otwarte i tam ją znalazłem. Ledwo było ją widać pod warstwą liści.
Widzę, że spakowałeś już rzeczy mamy. Szkoda, że mnie nie zapytałeś.
Zabierz co chcesz i idź sobie.
Hello. Nie zajęło ci to dużo czasu, tato. Co ty tam ukrywasz?